Cześć, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić Forda A i jego historię, skąd się wziął na rynku amerykańskim. Jego poprzednikiem był Ford T, który był produkowany od tysiąc dziewięćset ósmego roku do dwudziestego siódmego. Zostało wyprodukowane ponad piętnaście milionów tego pierwszego samochodziku, który był produkowany seryjnie. Pierwsze auto na świecie seryjnie produkowane. To był przełom motoryzacji na świecie. W czasach przełomu dwudziestego i trzydziestego wieku już pomału pojawiała się konkurencja dla Forda, czyli General Motors, dlatego Henry Ford postanowił stworzyć drugi model Forda, czyli Forda A. Ford A był produkowany od dwudziestego siódmego do trzydziestego drugiego. Nasz samochodzik został wyprodukowany w dwudziestym ósmym roku. Ma szczególne elementy, które za chwilkę pokażę, czym się różni od innych modeli. Tych samochodów zostało wyprodukowane cztery i trzy miliona, więc też bardzo dużo. I były już, e, e, dużo wersji było e, wyprodukowanych. Były pick-upy, były e, kabriolety, tak jak u nas. Ten model nazywał się Phaeton i bardzo rzadki, bo czteroosobowy. Najmniej ich wyszło ze wszystkich modeli. W Fordzie A dostępne już były cztery kolory, a Ford T był produkowany tylko w jednym kolorze. Jak to sam Henry Ford powiedział, e, samochód mogę wyprodukować w każdym kolorze, byle był to czarny. Ten samochodzik jest już współczesny, można tak nazwać. W dwudziestym siódmym roku jak wchodził, był nowoczesny. Co było zmienione? Na pewno skrzynia biegów i możliwość poruszania się nim. W tym samochodzie mamy już sprzęgło, mamy zwykły hamulec, skrzynię biegów trzybiegową, trzy biegi do przodu, jeden wsteczny. W Fordzie T mieliśmy, e, nie mieliśmy sprzęgła typowego, standardowego jak u nas, tylko było to dźwignia przekładająca biegi. Auto pod maską posiada silnik o pojemności trzy i trzy litra i zwariowanej mocy czterdziestu koni. Potężny silnik, dzisiaj robimy z tego sześćset koni, a nawet tysiąc, a w tamtych latach wystarczyło parę koni, żeby ten samochód ruszał się i działał. Jakim założeniem było pana Henry'ego stworzenie samochodu? Na pewno miał być na każdą kieszeń, dla każdego amerykańskiego, dla każdej amerykańskiej rodziny mógł być dostępny do zakupienia. Na pewno miał mieć wygodne zawieszenie. W tych samochodach były pióra poprzeczne i naprawdę jest wygodny, można po dziurach jeździć. Dzisiaj mamy piękne drogi, ale kiedyś tego nie było. I trzecim założeniem było, miał być wysoki, czyli przestrzeń po, pod samochodem miała być wysoka ze względu na właśnie brak dróg w tamtych czasach.
Ciekawostką jest też, że to nie tylko Amerykanie jeździli tymi samochodami, bo fabryki Forda były również w Europie, w Niemczech, w, w części Ameryki Południowej, więc te samochody jeździły po całym świecie. Zapraszam, pokażę kilka szczegółów, jak jest zbudowany ten samochód. Pod maską mamy dwuczęściową maskę, na dwie strony otwieraną. To, co wspominałem, potężny silnik trzy przecinek trzy litra, czterocylindrowy. Tutaj praktycznie nie miało się co zepsuć. To jest bardzo dobra jednostka, bezawaryjna. W naszym samochodzie mamy już założony alternator. Oryginalnie były prądnice, były problemy z prądem, brakowało go, dlatego też bardzo często zmieniali ten układ już na alternator. Wnętrze. Wnętrze auta i to, co mówiłem, to było nazwana czerwona kierownica. Tylko w tym roczniku taka kierownica występowała i w następnych już były czarne. Drugą rzeczą był dźwignia zmian, hamulca ręcznego, była po lewej stronie. Wszystkie inne Fordy miały na środku. Biegi, trzybiegowy manual i jeden bieg wsteczny. Na środku mamy dwa wskaźniki. Wskaźnik poziomu paliwa, ale najczęściej to było włożone kawałek drewienka i było sprawdzane paliwo, ponieważ bak mamy zaraz za szybą i w tym samochodzie nie mamy pompki paliwa, tylko to paliwo zlatuje grawitacyjnie. Więc dopływ paliwa zawsze jest, jeżeli to paliwo mamy. Następną rzeczą, którą znajdziemy na desce rozdzielczej, to jest amperomierz. Właśnie dlatego jest włożony, ponieważ mieliśmy prądnicę i tego prądu trzeba było sprawdzać. Po prawej stronie widzimy pompkę paliwa. Do odpalenia można kilka razy ruszyć i ten samochodzik fajnie odpala. Wersja Phaeton czteroosobowa, czyli mamy przodnie, przodnie, tylnie drzwi, bezpośrednie wejście do środka i zamykany dach, jak to przystało na kabriolet. Napęd oczywiście jest przełożony na tylnią oś, czyli mamy dyfer tylni, tylnie koła ciągną. I tutaj w tym modelu nowoczesnym mamy cztery hamulce. Przód i tył jest już bębnowy, gdzie przy Fordzie T mieliśmy tylko i wyłącznie tylni hamulec. Jest ten hamulec mechaniczny. Nie mamy tutaj układu hydraulicznego jak w współczesnych samochodach, tylko linki do przodu i do tyłu.
Samochód rozpędza się to, co my jeździliśmy, siedemdziesiąt osiemdziesiąt na godzinę bez problemu sobie jeździ. Trzeba uważać oczywiście z hamowaniem, bo ja bym to nazwał spowalniacz, nie hamulec, ale oczywiście można po dzisiejszych drogach tym autem się poruszać i naprawdę daje dużo frajdy. Z dzisiejszego odcinka myślę, że tyle szczegółów, które chcieliśmy przekazać. Jeżeli jesteś zainteresowany takim samochodem, wejdź na naszą stronę internetową, znajdziesz kontakt. Tam jest dostępny ten samochód do sprzedania i również wiele innych amerykańskich ciekawych wozów. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem, zapraszam do kontaktu. Dzięki.